Na przykład weźmy, nie wiem, może ogień? Tak, i ty zginęłaś teraz, dlatego, że obraziłaś <laughs> Jak się ucieszyła! Yy, przepraszam bardzo, co, co, co się tu wydarzyło? Edward, gaś to! Boże święty. <gasps> Jeszcze przy królu. <laughs> Pino, jedz! Jesteś królem, musisz mieć dużo siły, zaraz ci energetyka kupię. Bo jest siódma rano i będę tutaj... Ej, dobra, może ty będziesz w ogóle rybiarzem. Jaki ty masz w ogóle zainteresowanie? <laughs> Co? Co tu się wydarzyło w tym momencie? Przecież ona, ona potraktowała tą harfę jako lodówkę? Ej, szkoda, że teraz nie widzicie mojej miny, bo ja jestem w takim szoku, że ja nie wiem, co się dzieje. Choinko ma! Tutaj alarm już nie sięga, bo alarm jest po tej stronie domu. A, tralalala. No i nabił ten sport, no, cholera jasna. Weź, nie módl się do Allaha, weź, odłóż to. Jezus Chrystus! Czy ja się kiedyś doczekam normalnego lokaja? A na szczęście... Znowu się ktoś zresetował? Ej, no żal, P L. Co tym razem? Co tym razem się zacięło? Ej, jest, dlaczego wy obgadujecie Christy? Jezu, ale wy jesteście... Nie, to było... Z... Nie, to było złe! Kto tu wyszedł? <gasps> O nie! O nie! <laughs> Lucy zmarło! <coughs> O, Bobas! Klasycznie muszą być zostawione tosty w kuchni, bo jakże mogłoby być inaczej? Że coś innego mogłoby się spalić niż tosty zostawione przez ukochanego lokaja. Jezu, ten jeszcze... Boże, jeszcze chłop nie zdążył ognia ugasić, a ten już wyciąga te tosty. Gościu, życie ci niemiłe? Po raz pierwszy matka... O, duch! W sumie to możemy cię od unselecte B L W B B B. No nie, nie pij, ty jesteś niepełnoletnia. Nie ma picia trunków, nie ma, do domu. No kubek se wzięła, na wynos se wzięła. Jakim cudem tu nie działa siła grawitacji, ja się pytam. Jakim cudem? No co za debil, że tak powiem. Teraz przez niego nie masz miejsca, żeby rozłożyć resztę żarcia, bo on tu położył wszystkie te spalone tosty. Spalone tosty everywhere. No widzisz, zrobiłabym ci do miniaturki idealne zdjęcie, ale śmierdzisz, więc nie mogę teraz ci tego zrobić, bo będziesz się źle prezentował na YouTubie. Gdzie mi się tu wpychasz tym swoim pryszczem? W ogóle ty, śmieszy mnie to, że nie jedzą kanapki. To jest takie piękne królewskie danie, takie wykwintne. Kanapka z szynką. Królewska kanapka z szynką. Wiecie, co to jest kanapka z szynką? To jest królewskie danie.
Przepraszam, królu, gdzie jest spiżarnia? Bo jestem taka głupiutka i malutka, że się zgubiłam w tym ogromnym zamku. O, jaki słodziaczek! Ja nie mogę, jaki ty jesteś słodki, szkoda, że umrzesz.
No masz szczęście, że oni cię teraz nie widzą, Lucy, bo hańbisz tą rodzinę. Tak, to jest chyba to ujęcie, którego ja potrzebowałam. Kocham was, słodziaki, jesteście cudo... O, o, co się tu dzieje? Ty jesteś książę...
<laughs> Ja nie pozwolę na to, żeby moja matka stanęła między nami. Oho, czyli już wiem, że nic z tego nie będzie. Brak chemii. No to sayonara! Co? Kto się zauroczył? Ona się zauroczyła? No to masz problem, seniorita. Nara. Boże, co za król rozkochuje wszystkie kobiety. Czyżby to był nowy Henryk ósmy? Być może. I co? Pewnie mnie zaraz wywalą. Nie powinieneś dostać telefonu, bo jesteś w średniowieczu. Halo! Reporter powiedział, że... Dziecko niestety ma zgona i zdycha i musimy je położyć do toalety. I nie, no teraz się z nim kłóci. Weź <laughs> sprząta mopem. Ej, nie no, wygoń tego typa, bo on jest troszkę chamski. Obraża twoją przyszłą żonę. Panie Alwin, proszę wyjść stąd i iść do swoich wiewiórek. Ej, słuchaj Grzegorz, bo nasz król to jest chory i ty go musisz zbadać, bo to jest sprawa wyższej rangi. I proszę mi nie ziewać, jak ze mną rozmawiasz, bo to jest bardzo niekulturalne. Raz, dwa, trzy, dziś odpadasz właśnie ty, czyli to. Ja pier... To jest ta cała magia świąt, bo <laughs> tak jakby nie czuję jej, popłaczę się zaraz. No i z czego się cieszysz, matole? O nie, ty z tym mieczem. Miałeś tutaj demonstrować swoją umiejętność, ale nie przy stole. Nie, jeszcze matkę zaraz tu zabiję. Nie. Drodzy umiłowani, zebraliśmy się tutaj. W sumie to nie wiem, po co my się tu zebraliśmy. <laughs> Jezu, jakie tu się w ogóle zgromadzenie zrobiło. Nie, no nie wiem, co on tam gada, ale jak widać, to chyba przyciągnął tłumy ludzi, więc to się liczy. Obgadujesz swojego ojca i matkę. Ty wstydu chyba nie masz. No już, już, alkoholik jeszcze. Dosyć, że hazardzista to alkoholik jeszcze. Co mi oczko puszczasz? He? He? Czy nasz lokaj całą noc grał w karty i jest w stanie silnego zaziębienia? Być może. Czemu tu nie można tego wziąć talerza?